Czas na małą gimnastykę oczu i mózgu. Znajdź różnice, które ukryte są na obrazkach. Po obu stronach są krokodylki. Niby takie same, ale bystre oko wyłapie różnicę. W każdym rzędzie ukryta jest jedna różnica. Patrzymy rzędami od góry do dołu. Za każdym razem po upływie czasu różnica zostanie zaznaczona. Pewnie już szukasz różnic, więc nie marnujmy czasu. Zaczynamy. Brawo! To oczko było łatwe do znalezienia. Ciekawe, jak ci pójdzie dalej. Żółty krokodylek zamienił się w niebieskiego, to chyba było za proste. I jak? Udało ci się znaleźć tą różnicę? Przeskakujemy do ostatniego rzędu. Uwaga, to nie koniec. W ostatnim rzędzie są dwie różnice. Jeszcze raz wytęż wzrok. Brawo, dotarliśmy do końca pierwszej łamigłówki. Czy oczy się przyzwyczaiły do wychwytywania różnic? To może spróbuj czegoś trudniejszego. Tu już nie pójdzie ci tak łatwo. Popatrz na obrazki. Podobnie jak poprzednim razem, twoim zadaniem jest znalezienie różnic pomiędzy krokodylkami z lewej i z prawej strony. Tym razem jest trudniej. W każdym rzędzie są ukryte dwie różnice, a czasu nie przybywa. Miłej zabawy. Start! I jak ci idzie? Udało się? Lecimy do środkowego rzędu. Został jeszcze tylko dolny rządek. Powodzenia.
Dosyć już tej koncentracji. Udało ci się dotrzeć do końca. Mam nadzieję, że zwycięsko. Nie zapomnij dać suba. Udanego dnia.